Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Muszę to zrobić. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Pora na zestaw Ucieczka z zaginionego grobowca. sto osiemdziesiąt złotych katalogowo za sześćset elementów. Tak, tak, tak. Tutaj nie ma żadnej ściemy. Naprawdę przelicznik jest fenomenalny. Biorąc pod uwagę, że to jest zestaw na licencji, to ja naprawdę mówię wow, da się, da się. A jeśli chodzi o zestaw, to on prezentuje się w ten sposób. W środku znajdziemy minifigurki Indiana Jonesa, znajdziemy też Marion i znajdziemy też Salaha. Naturalnie nie chodzi o Mohameda Salaha, tylko o postać z filmu, którą grał ten sam aktor, który grał Gimliego we Władcy Pierścieni. Ot taka ciekawostka. No i jest jeszcze minifigurka Mumii. I ogólnie rzecz biorąc, to z tym zestawem jest tak, że jak zobaczyłem zapowiedź, że będzie, mówię wow. Jak zobaczyłem zdjęcie, to już pomyślałem sobie, o rany, to jest troszeczkę takie w stylu zestawów z Lego City. Ale jak wyjąłem go z kartonu, w którym do mnie przyszedł, to stwierdziłem, kurczę, jest klimat. I to jest taki wyciskacz łez. To jest zestaw, który gra na sentymencie, który doskonale wie, że ja uwielbiam filmy o przygodach Indiany Jonesa i nawet jak ten zestaw okaże się średni, to ja i tak stwierdzę, że jest dobry, bo jest po prostu sentymentalny. Ale o to w tym wszystkim chodzi. Ja też coraz bardziej odczuwam u siebie proces starzenia się i coraz bardziej widzę, że wzruszam się na takie rzeczy, które kojarzą mi się z dzieciństwem, czy też z wiekiem nastoletnim. Niestety, natury nie oszukam. Idziemy otwierać pudełko. Z tym zestawem jest jeden problem. Jeśli kojarzycie scenę filmową, to pewnie pamiętacie, że tam tych węży było tak w przybliżeniu pierdyliard, a tutaj mamy ich, jeśli dobrze liczę, sześć sztuk. Dobra, tutaj jeszcze widzę siódmego, może jeszcze gdzieś tam ósmy się zapodział, więc ogólnie rzecz biorąc mało, ale tak poza tym cena przekonuje i figurki przekonują, i Arka Przymierza przekonuje, wszystko tutaj mnie przekonuje, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj możemy zobaczyć, jak zestaw prezentuje się z obu stron, bo te posągi się przewracają, przynajmniej jeden, bo drugi może się nie przewraca, będziemy to sprawdzać. Mamy tutaj jakieś mechanizmy, które znowu są zrobione trochę w taki sposób, jak w przypadku tego największego zestawu, gdzie mamy makietę, tyle że tamto ma sens, bo to jest zestaw taki typowo ekspozycyjny, który mamy oglądać z przodu. A tutaj to jest zestaw do odgrywania scenek, bardziej do zabawy, no i te mechanizmy są jakoś tak e, nawet nie pochowane, to jest trochę dziwne, ale okej, może po złożeniu będzie inaczej. Wyciągam w takim razie zawartość. Wow, jaka instrukcja, no to mi się podoba. Instrukcja jest w takiej formie, naprawdę dość, powiedziałbym, niestandardowo wygląda, bo jest naprawdę duża, ale pamiętajcie, ten zestaw ma sześćset elementów, on po prostu Jest niepozorny ze względu na cenę. Dodatkowo mamy tutaj płytkę szesnaście na szesnaście, która nam posłuży jako podstawa, a tutaj możecie zobaczyć, jak prezentują się naklejki. I można narzekać, że są to naklejki, ale z drugiej strony one są naprawdę fantastyczne. No i zobaczcie, dla fanów Gwiezdnych Wojen taki easter egg w postaci R dwa i C trzy P O. No a jeśli chodzi o naklejki, naprawdę wyglądają <laughs> bardzo dobrze i można ich używać do robienia jakichś takich egipskich makiet. Możecie na przykład sobie rozbudować choćby piramidę z Architecture. No dobra, to chyba wszystko przegadaliśmy, idę to poskładać i zaraz zobaczymy, jak zestaw wygląda po złożeniu. Powiem tak, dawno nie miałem takiej frajdy z zestawu LEGO, gdzie mamy jakieś zapadnie, gdzie mamy coś, co możemy poprzewracać, bo tutaj w tym zestawie pokazano nam, że właśnie o to chodzi w LEGO, o zabawę i jest to pod tym kątem naprawdę świetny set. On nie musi fantastycznie wyglądać na półce, to nie jest zestaw taki bardzo kolekcjonerski, tylko zestaw przeznaczony do zabawy i uważam, że pod tym kątem jest świetnie. A jeśli chodzi o pozostałe elementy, czyli to, co mówiłem wcześniej, wycenę tego zestawu, jest super. No ale dobra, pokażę wam, jak to wygląda pod kątem zabawowym. Zobaczymy sobie wszystko z bliska, figurki na bok, do dzieła. Z tymi wężami to naprawdę jest jakiś taki nieśmieszny żart, no bo zobaczcie, <laughs> mamy tutaj tylko sześć węży, a one rozchodziły się na całą podłogę. Jeśli chodzi o posągi, to ten nie ma żadnych dodatkowych funkcji. Możemy sobie nim kręcić, więc jeśli tutaj zamontujemy wielką kamienną kulę dyskotekową, to będziecie mogli sobie zrobić disco. Drugi też się kręci, ale drugi też opada, bo mamy tutaj zamontowaną wajchę, ale nie możemy jej naciskać, tylko musimy ją podnieść i robi się wtedy tak. Bang! No i zobaczcie, przewraca się posąg, wywraca się ściana i wszystko działa tak, jakbyśmy chcieli, tak jak w zestawach zamkowych, tak jak w zestawach z westernu. Naprawdę pod tym kątem to jest super zabawa. No zobaczcie jeszcze raz. Bang! Ja się bawię świetnie, nie wiem jak wy. No dobra, jeśli chodzi też o inne tego typu rzeczy, no to z tej strony takiej atrakcji jako takiej nie znajdziemy. To znaczy znajdziemy, ale mechanizm jest z drugiej strony i pokażę wam, jak to działa. Teraz yy, uwaga, może troszeczkę sobie zmienimy kadr, co? Jesteście gotowi? Tss. No można to zrobić tutaj, ale ja zrobiłem tak od spodu, bo tutaj mamy taką zapadnię i możemy sobie tutaj schować węża. Możemy ogólnie rzecz biorąc schować tam nieco więcej węży niż tylko jednego. Jeśli macie w zapasie, to w ogóle będzie super. Jeszcze raz. Tss.
Aż mi się przypomniało, jak w LEGO Masters spytałem Wiktora, Wiktor, jak robi wąż? Nie umiem tego powtórzyć, on to robi świetnie. Dobra, jeśli chodzi o wygląd tej części zestawu, no to pokazywałem Wam wcześniej te naklejki. Mamy tutaj zrobioną taką konstrukcję, za którą schowana jest Arka Przymierza. I ja teraz ją wezmę i e, haha, przymierzę Arkę Przymierza. Wygląda w ten sposób, troszeczkę mało złotego, mimo wszystko mogło być nieco więcej złotego koloru, ale nie ma tutaj opcji, żeby ją otworzyć, więc ja teraz nie zdezintegruję się tak jak ta słynna scena, gdzie facet się rozpuszcza. Swoją drogą pamiętam, że mam takie wydanie D V D Indiana Jonesa, gdzie tam są dodatki i jest zaprezentowane, jak to było wtedy robione. No wiadomo, że te kilkadziesiąt lat temu nie było takiej technologii, nie można się było bawić C G I i trzeba było rozpuścić taką specjalnie przygotowaną głowę. Tutaj mamy jeszcze więcej tych wszystkich hieroglifów, które pojawiają się na ścianach. Bardzo ładnie też prezentują się te naklejki, które mają imitować sarkofagi. Szkoda, że nie mamy tutaj takich sarkofagów jak na przykład w zestawie ze Scooby-Doo, gdzie mieliśmy naprawdę bardzo ładny element, no ale mimo wszystko nie ma jakiegoś wielkiego dramatu, ale nadal to nie wszystko, bo jeśli chcemy się znowu pobawić takimi bardzo rozwiązaniami w stylu retro, to proszę bardzo, ktoś sobie tutaj chce wyjść. A, nie przejdzie, bo jest mumia. I zobaczcie, ta mumia naprawdę wygląda bardzo ładnie. Ja ją w takim razie też na chwilę odepnę i pooglądamy ją sobie wraz z innymi figurkami. Ja ją ustawię obok trzech pozostałych figurek, które w tym zestawie znajdziemy, a zapadnie z powrotem ustawiam do... Ajajaj, dobra. Jak się bawić, to się bawić, e, a dalej pewnie znacie. No i są minifigurki, mumię już mogliście zobaczyć, ale przyjrzyjmy się jej jeszcze bardziej z bliska. Ona naprawdę wygląda bardzo fajnie. No i tutaj zarówno w takich, powiedziałbym, filmowych wersjach, jak i tych typowo potwornych ona może się pojawiać. Mam na myśli takie serie jak Monster Fighters, jak te C M F-y potwornickie, ale i można ją właśnie gdzieś ustawić do takich typowo filmowych minifigurek. Jeśli chodzi o Salaha, to ma dość śmieszny turban, bo on trochę wygląda, jakby miał na głowie albo opatrunek, albo pieluchę, ale ogólnie rzecz biorąc wygląda całkiem spoko. Turban nie zasłania tak idealnie głowy, więc nie ma tutaj nadruku z drugiej strony, ale mimo wszystko myślę, że można zrobić z niego jakiegoś takiego kupca, który idealnie wpasowałby się w jakieś takie bardzo egipskie klimaty. Co do Marion, no to tutaj mamy bardzo ładne nadruki i na torsiku, i na nóżkach. Z drugiej strony buźka jest bardzo mocno przerażona. No i jeśli chodzi o gwiazdę tego zestawu, czyli Indiego, tak on się prezentuje. Mamy zadrukowany torsik, mamy nadruk na nóżkach, no i główka też z drugiej strony posiada alternatywną wersję. Kapelusz, tak jak i w przypadku tego pierwszego zestawu, który Wam pokazywałem, ma tutaj wystające włoski. Naprawdę porządny zestaw minifigurek.
Nie będę przed wami udawał, że ja na ten zestaw jakoś specjalnie liczyłem. Z trzech zaprezentowanych z Indiany Jonesa ten oceniałem najsłabiej tak na pierwszy rzut oka. Ale jak stwierdziłem sobie, że kurczę, sześćset elementów za niecałe dwie stówki katalogowo to już jest jeden plus. Po drugie, po złożeniu tego zestawu i po pobawieniu się nim stwierdzam, że to jest zestaw, w którym jest zaklęty duch LEGO. Bo to nie musi być set, który wygląda idealnie, ale to jest taki set, który daje nam dużo opcji zabawy, bo możemy przewrócić ten wielki pomnik, możemy zburzyć ścianę, może na nas spaść mumia i ogólnie rzecz biorąc jest tutaj bardzo fajnie. Okej, mogłoby być nieco więcej węży, ale z drugiej strony, czy w zestawie, który pod kątem ekonomicznym jest tak bardzo opłacalny, można chcieć czegoś więcej? Niekoniecznie, bo minifigurki też stoją na bardzo wysokim poziomie i szczerze mówiąc, ciężko jest mi ten zestaw za cokolwiek skrytykować, bo tak jak mówiłem, te mechanizmy, te wzmocnienia, które są widoczne, okej, ale nadal to jest coś, co spodoba się tym, którzy uwielbiają LEGO za to, jakie było dawno temu. Więc myślę, że tutaj naprawdę wiele osób może być zadowolonych. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!